Dzisiejsza Ewangelia jest pełna obrazów. Warto zatrzymać się na dwóch rzeczach. Pierwsza to ta belka, która jest wokół. Wiemy o tym, że to wydaje się jako ogromne przejaskrawienie, ale popatrzmy na taką sytuację. Mając belkę, czyli coś, co powoduje, że mój wzrok jest nieadekwatny, moja opinia, moje patrzenie na drugiego człowieka nie jest obiektywne, ponieważ coś takiego samego mi doskwiera, nie mogę dobrze pomóc drugiej osobie. Nie mogę zastosować miłości. Dlaczego? Ponieważ moja miłość jest w jakimś stopniu uszczuplona, a ja bym powiedział nawet przygnieciona ową belką. Także najpierw usunąć belkę oznacza najpierw usunąć grzech, który mnie dotyka, żebym mógł pomóc komuś innemu, a tak naprawdę otworzyć się na Bożą miłość. I drugi obraz, który jest, to obraz towarzyszący Bożemu objawieniu od pierwszych stron Pisma Świętego. Obraz drzewa, które wydaje owoc. W ogrodzie Eden dwa drzewa i tutaj też mamy dwa drzewa w dzisiejszej Ewangelii. Drzewo, które wydaje dobre owoce i drzewo, które wydaje złe owoce. Ten obraz znowu nam pokazuje wybór, który mamy w naszym życiu. Ale wybór, który wiąże się też z pewnym sposobem naszego życia, bo jeżeli drzewo, i popatrzymy na nie od samych korzeni, poprzez pień, poprzez koronę, liście i dopiero przez gałęzie na owoce, jest dobre, czyli musi być dobre w całości, a nie tylko w jakimś elemencie finalnym czy końcowym, po to, żeby ktoś to widział, po to, żeby ludzie chwalili. Dzisiejsza Ewangelia mówi nam właśnie o autentyczności. Autentyczności wobec samego siebie, ale też autentyczności w otwartości na miłość do drugiego człowieka, a jednocześnie na miłość do Pana Boga. Czy jestem kimś, kto wydaje dobre owoce, bo jestem dobrym drzewem? Wybrałem dobry sposób życia? Wybrałem Bożą miłość? Czy może wręcz przeciwnie?